Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, przekaz będzie trochę dłuższy, ale inaczej się tego nie da sformułować. Mądry to zrozumie, a przewrotny dalej będzie postępował przewrotnie, bo tak naprawdę nie poznał Chrystusa i Bożych praw, bo prawa świata dla niego są lepsze. A Bóg i Jego prawa są mu potrzebne tylko po to, by oszukiwać ludzi dla zaspokojenia swoich nieprawości. Naiwni dają się oszukać, a prawi będą przez nich prześladowani, bo ujawniają całą ich niegodziwość i ostrzegają owce przed wilkami. To, co powiem, jest ostrzeżeniem, przestrogą, byście zawrócili ze złej drogi na drogę prawa Bożego i odmienili swoje życie w kierunku Boga. To nie są oskarżenia, ale przestroga. Posłuchajcie. Wypełnianie woli Bożej Jezusa Chrystusa nie jest zdradą. Niewypełnianie jej jest grzechem. To mówi Pan. Wypełniajcie prawo i sprawiedliwość. Wyryjcie prawo w waszych sercach i przestańcie słuchać fałszywych proroków i nauczycieli, którzy was zwodzą dla nędznego zysku. A no właśnie, chrześcijanie, katolicy robią dziś rzeczy, do których Chrystus nie byłby zdolny. To nie Chrystus jest dla was wrogiem, lecz świat, który znienawidził Chrystusa. Jego wrogowie są wewnątrz Jego Kościoła i chowają się za sutannami, w bieli, w fioletach i purpurach, zakonnych habitach i sutannach parafialnych. To najemnicy, wilki drapieżne, wiecznie nienasyceni. Nieposłuszni Bogu, bo kochają świat. Przypomnijcie sobie, jak apostoł Piotr był zakłuty w kajdany za głoszenie prawdy o Chrystusie i zamknięty został w więzieniu. Przywódca Kościoła. Kto go wtedy uwolnił? Anioł przyszedł mu na pomoc i zdjął z niego kajdany niewoli. Żydzi ukrzyżowali Chrystusa, który po trzech dniach zmartwychwstał. Dziś Kościół Chrystusa jest krzyżowany przez te same nacje i ich zwolenników zwanymi najemnikami, ale po trzech dniach ciemności zmartwychwstanie. Jak Piotrowi na pomoc przyszedł anioł, tak pod koniec czasów, kiedy nadejdzie ucisk, jakiego jeszcze nie było, resztkę Kościoła wiernych Panu i Jego prawom też pomoże, ale już sam święty Michał, Archanioł. W księdze Daniela w rozdziale dwunastym jest zapisane: w tym czasie powstanie Michał, wielki anioł, opiekun synów twojego ludu, i nastanie okres ucisku, jakiego dotąd żaden naród nie doznał.
W tym czasie twój lud zostanie ocalony, każdy, kto jest zapisany w Księdze Życia. O tym ucisku mówił Pan Jezus, jakiego od początku świata nie było. Dlatego ktoś ukrywa albo nie chce, by nabożeństwo na świecie i w Polsce wzmagało się do tego księcia aniołów. Zamykają miejsca dostępu do świętych miejsc, gdzie ukazał się święty Michał Archanioł, nawet w Polsce. Polacy, narodzie polski, niech się narodzi w waszych sercach pragnienie czci świętego Michała Archanioła. Stałe nabożeństwo, gdyż święty Michał jest obrońcą Kościoła katolickiego. Te modlitwy, które wam dziś dają do świętego Michała Archanioła, są fałszywe, zniekształcone, nie przynoszą łask i skutecznej obrony. Posłuchajcie, bracia i siostry. Dziś, gdy pasterze milczą, wy stańcie się tymi kamieniami. Wchodźcie na dachy i krzyczcie głośno prawdę. Prawdziwe dzieci Boże są tymi żywymi kamieniami, które domagają się sprawiedliwości Bożej, bronią praw Bożych i Kościoła Chrystusa. Nie bójcie się, będą nas zabijać, ale nie tu nasz kres, na tym łez padole. O nie, na pewno nie tu. Bergoglio, hierarchowie i cymbały brzęczące w habitach i sutannach oszukują was. Posłuchajcie, co mówi Bóg w księdze proroka Jeremiasza. To wszystko jest na dzisiejszy czas. Oszukiwali często mnie i ludzie w swoje oszustwa wierzyli, że byli moimi prawami. Głosili takie miłosierdzie, które mnie znieważało. Dziś też macie te fałszywe miłosierdzie. Wmawiali mi słowa, których bym nigdy nie powiedział. Dziś macie też tych fałszywych proroków i głosicieli fałszywych orędzi. Baczcie na to, co przypisujecie Bogu i Maryi, którzy tego nie powiedzieli, żeby słowa te na sądzie nie świadczyły przeciwko wam. Czytam dalej. Szukali pokoju z tymi, którzy byli moimi wrogami. No właśnie, kto szuka dziś tego pokoju i tworzy z nimi fałszywy kościół i religię braterstwa? Kto chce wszystkich schizmatyków, heretyków, odstępców, bałwochwalców, szamanów i charyzmatyków protestanckich, kalwinistów, lutrów i ewangelickich odstępców różnej maści razem skupić w jednej jaskini zbójców? Tylko pokój, pokój, pokój i jeden światowy pokój. Bez Chrystusa w świętym spokoju. Kto?
I dalej mówi Bóg. Uśmiechali się do tych, którzy mi pluli w twarz. Przyjaźnili się z moimi, przyjaźnili się z bluźniercami. Oto wieża Babel, która prędzej czy później runie, jak i tamta runęła. To kwestia czasu i wszyscy, którzy do niej należeli, padną pod ich gruzami. O N Z, nierządnica, która upaja się mordem niewinnych, zapłaci za krew niewinną i wszyscy, którzy przynależeli do ciebie, twoi zwolennicy zginą. Tak mówi księga zapisana przez jednego z proroków. Wy, Żydzi, zapłacicie za całe zło, jakie uczyniliście na tym świecie. To wy jesteście podpalaczami tego świata. I mam nadzieję, że to posłuży im jako opamiętanie, bo u Boga nie ma zlituj za trwanie w upornym błędzie przeciw Niemu samemu. Dziś Bergoglio na usługach światowych elit i Unii Antychrysta chce nam narzucać swoje prawa, które plują w twarz Bogu i Jego prawom. A biskupi w Polsce idą w ich ślady. Sługusy i marionetki, którzy się sprzeciwiają za sakiewkę srebrników. Człowiek może czasem decydować sam o sobie. Tylko wówczas może stanąć do prawdziwych zapasów o wiarę. Chociaż działacie pod dyktando hierarchii, tylko wy decydujecie o losach własnej duszy, bo o nią dziś tu chodzi, o waszą duszę. Mimo że dostajecie dziś rozkazy od Kościoła i hierarchii haniebne, które są przeciw Bogu i Jego prawom, macie ich obowiązek nie słuchać. Dziś te rozkazy są pełne wstydu i hańby. Gdy staniecie na sądzie przed Bogiem, nie powiecie Panu Bogu, że kazano mi tak postąpić, bo biskup mi tak kazał. Pamiętajcie, o swojej duszy i dochowaniu wierności Bogu każdy decyduje sam o sobie, sam za siebie. Nie hierarchia zdradziecka. Ona dziś prowadzi lud Boży na bezdroża w jednym wielkim zamęcie. Utracili głos szczekania te nieme psy. To konkol, który zaląkł się w winnicy pańskiej. W sercach mają martwicę duchową, stali się jak Sodoma i Gomora. Zatwardziałość ich serc spowodowała, że stali się nośnikami plugastw.
To niszczyciele miejsc świętych i Kościoła, hipokryci, co innego mówią, a jeszcze co innego robią. Kościół w narodzie polskim stał się jak rak pełny owrzodzenia. Potrzebny jest miecz sprawiedliwości Bożej, by oczyścił tę winnicę, która, którą oblegają słudzy diabła i same jego dzieci. Przez wygodnictwo kapłaństwu uległo dziś wygodnictwu. To o was pisał prorok Jeremiasz. Wszyscy jego strażnicy są ślepi, niczego nie pojmują. Wszyscy oni to nieme psy, niezdolne do szczekania. Dyszą, wylegują się, kochają drzemać. Co więcej, to psy żarłoczne, które nie wiedzą, co to sytość. I oni są pasterzami, którzy nie wiedzą, co to zrozumienie. Wszyscy oni chodzą własnymi drogami i każdy bez wyjątku goni za własną korzyścią. Ta mowa dziś jest do pasterzy zwanymi kapłanami, do hipokrytów w hierarchii, którzy lubią tylko dialogować wśród pogan, ale nie nawracać. Nie bójcie się, bracia i siostry w Chrystusie Panu, gdy was będą zabijać. Każdy, kto sprawiedliwie postępuje w oczach Pana Jezusa, odpocznie w Jego pokoju na swoim łożu. A kim są dziś buntownicy, jak nie potomkami Kaina, synami tych, co krzyczeli: ukrzyżuj go! My nie mamy króla poza Cezara. Dziś podobnie krzyczą: my nie mamy króla poza Bergoglio i Unią, której każe Bergoglio, byśmy byli posłuszni. Powiada tak: katolicy mają być posłuszni narodom Zjednoczonej Unii O N Z-u. Chrystus B, a Unia okej. No cóż, Bergoglio, my w twoje ślady nie idziemy. Pytanie zachodzi do biskupów w Polsce, każdego kapłana z osobna i do tych doktorków, którzy jak cymbały brzmiące myślą, że wszystkie rozumy pozjadały. Komu chcecie się przypodobać? Bergoglio? Temu, co wszystko niszczy? On niszczy i zmienia Ewangelię, a wy bierzecie w tym czynny udział, pomagając mu w tym. A gdzie się podział wasz sprzeciw? Mieliście bardziej słuchać Boga w tych trudnych czasach. To wasza próba wierności. Komu chcecie być wierni? Bogu czy sługom szatana? Kapłani, pasterze utracili głos szczekania. To nieme psy, które założyli na twarze kagańce niewolników świata. Nie tylko Izajasz o was pisał. Posłuchajcie.
Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nich owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem, może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział trzynaście. Posłuchajcie, kapłani, i wy wszyscy. Zatwardziliście wasze serca. Kiedy wreszcie je skruszycie? Owoce Soboru Watykańskiego drugiego są zgniłe. To drzewo jest do wycięcia i ogrodnicy, którzy są leniwi. Milczenie kapłanów oznacza akceptację grzechu i błędowi, jaki płynie z nierządnicy, której przewodzi Bergoglio. Fałszywy prorok, Judasz, czarny, płatny papież, o którym mówiła błogosławiona Katarzyna Emmerich. Posłuchajcie wy wszyscy, jeśli się nie, pow- nie powrócicie do Ewangelii, do tradycji, świętych obyczajów, świętych orzeczeń Kościoła przedsoborowego Watykańskiego drugiego, które sprzeciwiają się buntownikom, zostaniecie wycięci w odpowiednim czasie. A przykład weźcie sobie z drzewa figowego. Dziś musicie wybierać Bóg albo nic. Jak można być posłusznym Bergoglio i swoim biskupom, którzy jawnie zmieniają Ewangelię i doktryny świętych soborów dogmatycznych? Plujecie Bogu jawnie w twarz. Sodomici, rozpustnicy, bałwochwalcy, nie ujrzycie Królestwa Niebieskiego, jak się nie nawrócicie. Ogrodnicy, duchowi, biskupi i kapłani, to ostatnia szansa dla was. Ostatnia próba, ostatni rok. Ja wołałem do was przez trzy lata. Prosiłem, wykazywałem błąd, fałsz, oszustwo, a wy dalej na mnie plujecie? Ostatni rok wołam do was z dachu. Jak kamień cisnę w ciebie słowa opamiętania się. Jeśli się nie nawrócicie w kierunku Boga i Jego praw, jeśli nie przywrócicie porządków w Kościele, jaki był przez wieki przed Soborem Watykańskim drugim, świętych obyczajów i postawy w nim, czeka was wyrok drzewa figowego, bo Pan winnicy, Jezus Chrystus, jest blisko i dość ma już czekania.
Nie da się więcej zwodzić. A wy tam w episkopacie kim jesteście tak naprawdę? Jesteście okupantami i tyranami zmieniającymi oblicze Kościoła, winnicy pańskiej. Poszli drogą zatrutych owoców, przyjęli naukę fałszywego proroka Bergoglio, który głosi inną Ewangelię i jest wykonawcą apokalipsy. Ślepcy. To nie pasterz, lecz ciemiężyciel ludu Bożego, prześladowca chrześcijan, prześladowcą Chrystusa i ofiary mszy świętej. Naszej hierarchii zależy na jedności ze wszystkimi religiami świata. To się nie uda wam. Na przeszkodzie stoi krzyż i jest zgorszeniem dla Żydów i głupstwem dla pogan. Jedność może być tylko w krzyżu Jezusa Chrystusa, w Jego Kościele, rzymskim, apostolskim, katolickim. Bergoglio ofiarę krzyża rzymską wszechczasów wyrzucił poza Rzym razem z Duchem Świętym. Przyjął nową mszę od masonów, Novus Ordo, nowe coś ze świata, którą stworzył człowiek. To, co od Chrystusa pochodzi, wyrzucił, a zostawił to, co świat mu stworzył. Bugini i protestanci, wstyd i hańba. Stół i nowa msza to nic innego jak uczta pogańska. Dlaczego twarze wasze zwróciliście na siebie, a mnie pokazaliście plecy? Pyta się Bóg. Takich wyczynów było już parę w Biblii i koniec ich znamy. Za niewierność buntownicy skończą jak i tamci. A postaci w pioletach i purpurach to nieme psy, które utracili głos szczekania. Wiara bez uczynków martwa jest. Wstawiliście do świętego prezbiterium znak sprzeciwu Bogu i to bezprawnie. Buntownicy jesteście. To jest stół i ten stół jest znakiem sprzeciwu i cała związana z nim nauka posoborowa, którą głoszą hieny i szakale. Niczym dzikie bestie rozrywają to, co święte. Dopuściliście się zbrodni na tym, co najświętsze. Zapłacicie za zbezczeszczenie krwi pańskiej i za pozwolenie na podeptanie ciała pańskiego. Całujecie stół, a Bogu pokazujecie tyłek. Plemię pogańskie i przewrotne. To ostatni czas, by okopać to drzewo. Potem tylko miecz i sprawiedliwość Boża. Dość już drwin z Boga i Jego praw. Dość niszczenia mistycznego ciała pańskiego.
Ten, kto idzie na układy ze światem, wyrzeka się Boga i Jego praw. Kto w Kościele, w narodzie polskim utworzył nam dni Antychrysta, jak nie dzieci diabła? Dzień islamu i judaizmu to dzień Antychrysta. Oni nie uznają Chrystusa za Mesjasza i Boga. Tak więc nie mają Ojca. Oni spełniają pożądliwości swojego Ojca, z samego diabła i szatana. Nie ma w nich prawdy Bożej. To kłamcy, jak i ich dzieci. Ich ojciec, który jest kłamcą. Bergoglio i episkopat w Polsce to zbrodniarze duchowi na liturgii i świętych obyczajach w Chrystusa Kościele. To rzeźnicy w owczarni Pana, którzy niszczą dobrą trzodę owiec, a zastępują ją kozłami, zboczeńcami o skłonnościach gorszych niż Sodoma i Gomora. Bergoglio jest jak współczesny Kain, zabijający Abla, który patrzy na jego haniebne wyczyny. Kościelni Judasze, którzy pójdą dalej za nim, okupując najwyższe stanowiska w hierarchii w Polsce, nie zaczną pokutować, nawracać. Czeka ich tylko zapowiedziany miecz sprawiedliwości Bożej. Nawróć się, Bergoglio! Nawróćcie się, biskupi i kapłani w Polsce. Wy, którzy mienicie się doktorami, teologami, jesteście jak miedź brzęcząca. Wydajecie z siebie puste dźwięki, które nie tworzą spójnej melodii z Ewangelią i świętymi orzeczeniami Kościoła. Przewrotni jesteście i pełni zakłamania, byleby tylko nie utracić ciepłego gniazdka i judaszowych srebrników. Nieme psy, woły nieużyteczne. Tak mówi o was Pan Bóg wasz. Wy, którzy połykacie wielbłąda, a przecedzacie jeszcze komara, bo wam mało? Chciwcy, ślepi przewodnicy stada, jesteście ślepi jak faryzeusze. Oczyśćcie najpierw wnętrze waszych serc i Kościoła Chrystusa Pana, Jego winnicy, świątyń pańskich, to i na zewnątrz będziecie, będzie czysto. Kościół stał się nierządnicą, bo Bergoglio chce wszystkich, wszystkim dogodzić, pomijając prawo Boże i sprawiedliwość. Nawet je zmienia, byleby tylko zadowolić świat wspólny Unii Antychrysta i O N Z-u współczesnej wieży Babel. A szatan tylko zaciera ręce, ogonem zamiata pod dyktando Bergoglio i jego Judaszom, którzy się sprzedali w episkopatach za srebrniki i kawałek władzy.
To ostatnia godzina dla was, która jest już u drzwi, kiedy Pan wytnie to zgniłe drzewo figowe i jego członków pasterzy nieużytecznych, którzy zamiast paść owce drzemali, pozostawiając je na żer wilkom. Wydajecie się na zewnątrz sprawiedliwi, piękna mowa, usta ze złota, ale języki macie węża i pełne jadu, które w sercach ludzkie wtłaczają jad herezji. Wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. I jeśli się nie nawrócicie, wszystkich czeka los drzewa figowego. Pan już nie będzie zwlekał. Niech to, co powiedziałem, będzie dla was przestrogą i poprowadzi was ku powrotowi do Bożych praw i powrotu do prawdziwego Kościoła Chrystusa Pana. Bracia i siostry, odrzućcie wszystko, co wam daje świat. Nie tu nasz kres, o nie. Bądźcie wierni prawom Bożym, a nie przyjmujcie żadnych dyspens. O nie. Bo dyspensy dają tylko buntownicy, którzy, którzy są dziećmi samego diabła. To przeciwnicy Chrystusa są dziś w episkopacie w Polsce. Antychryści, judaizatorzy diabelskich nauk. To by było na tyle i aż tyle. I żeby nie było, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy zginiecie. Każdy zginie, który porzucił Pana Boga swojego Stwórcę i Jezusa Chrystusa i Jego Kościół. A jak było za czasów proroka Jeremiasza i Daniela, tak będzie i teraz. Jak za dni Noego spadł deszcz, tak teraz spadnie deszcz, ognisty deszcz. Wracajcie do Bożych praw, inaczej wszyscy zginiecie. I pamiętajcie, nie miejcie do nikogo nienawiści, nawet tu w komentarzach. Niech to będzie dla was przestroga, by nie iść za wilkami, a pozostać wierni Panu Bogu. Ofiarujcie się Matce Bożej, trzymajcie w ręku różaniec i miejcie stałe nabożeństwo do świętego Michała Archanioła. Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna w wąskich drogach. I pamiętajcie, sprzeciwiajcie się na błąd i grzech. Bądźcie jak żywe kamienie, które są ostre, bo kamień jak rzucisz jest ostry. Wasze słowa mają być jak ten kamień, jak miecz obosieczny, który jak rzucisz, to aż będzie rozrywało go od środka. To wyrzut ich sumienia.